Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj szybki przepis na lubczyk na zimę do słoików. Bardzo prosty przepis, a później smak zimą lubczyku niezastąpiony. Idealny do zup i różnych dań. Zapraszam na przepis.
Potrzebujemy dużo lubczyku. Teraz jest fajny, zielony. Nie czekajcie na ostatnią chwilę. Teraz go dobrze jest ściąć i on nam fajnie odbije i będzie znowu zielony i świeży. Na każdą ilość lubczyku musimy dodać po prostu odrobinę soli i mieć jeszcze oliwę do zalania go w słoiczkach. Potrzebujemy słoiczki, najlepiej jakieś niewielkie. Ja sobie takie kupiłam ładne, ale mogą być takie zwykłe po przecierze pomidorowym, takie niewielkie, tak żeby użyć je maksymalnie na 2 razy. Jak otworzymy taki słoik, nie będzie mógł już bardzo długo stać w lodówce, około tygodnia, półtora. Więc najlepiej zrobić go w małych. Ja już robię taki lubczyk co roku i naprawdę wytrzymuję całą zimę i nic mu się nie dzieje. Jest o wiele, wiele lepszy od takiego wysuszonego lub zamrożonego. Muszę teraz mój lubczyk porządnie wypłukać i osuszyć. Lubczyk mam już opłukany, osuszony, żeby nie było na nim za dużo wody. I potrzebujemy jakiś blender. Możecie również bardzo drobniutko go pokroić. Odkładamy najgrubsze łodygi, a liście razem z tymi drobnymi łodyżkami przekładamy do blendera. Nie napełniajcie blendera za mocno, wtedy będzie się źle rozdrabniało i dużo dłużej. Oczywiście trochę soli, około pół łyżeczki i miksujemy. Gotowy, przekładamy do słoiczków. Nie blendujcie za drobno i za długo, żeby nie stracił całego aromatu.
I robimy kolejny, aż zużyjemy cały. Słoiczki dookoła wycieramy papierem i w środku, i na zewnątrz.
Słoiczki zalewamy oliwą z oliwek, może być również zwykły olej, tak żeby przykryła cały lubczyk i była nawet pół centymetra nad nim. Słoiczki zakręcamy. Do garnka wkładamy ściereczkę, na niej układamy słoiczki, zalewamy zimną wodą do połowy wysokości i stawiamy na gaz. Jak się zagotuje woda w garnku, pasteryzujemy około 10 minut. Po tym czasie wyjmujemy i gotowe. Przetrzymujemy w spiżarce lub w piwnicy. Jeśli podobał się Wam mój przepis, to dajcie łapkę w górę i naciśnijcie subskrybuj. Do usłyszenia!